Przyszła do mnie spora paczka z Temu i wraz z Soniką otworzymy i sprawdzimy, co mamy tutaj fajnego w środku. Sprawdzimy sobie pierwszą rzecz. Taka fajna, duża, pojemna, różowa apteczka, ma bardzo dużo kieszonek. Dodatkowo mam taką małą saszetkę, to na jakieś takie podręczne rzeczy, czy na jakieś strzykawki, igły, żeby sobie schować. Sonia? <laughs> Nie pokazała niezadowolenia. Organizer na boks, go sobie później e, przypniemy i sprawdzimy, jak to wygląda. Myślę, że to będzie naprawdę przydatne, żeby co chwilę nie latać ze skrzynką. Tutaj przy Soni Boxie będzie miała wszystkie swoje szczotki, kosmetyki i będzie łatwo, szybko i poręcznie. Tutaj mam taką torbę na siano zamiast siatki. Ja zamówiłam to z tego względu, bo Sonia spodziewa się za niedługo źrebaczka. Tutaj w swoim boksie ma taką siatkę i obawiałam się, że źrebaczek może sobie włożyć tam kopytko i sobie zrobić krzywdę, więc zamówiłam taką torbę. Myślałam, że to będzie troszeczkę bezpieczniejsza opcja. To przetestujemy, sprawdzimy też, czy Soni się będzie podobać. Myślę, że ona jest dość pojemna. Nie mam pojęcia, co tu jest w środku. Sonia, co tu jest? O, tak. Smorkło mi. Mamy tutaj takie pasy i to jest super, na przykład do przypięcia Soniki, żeby było stale przy boksie, jak gdzieś zapomnę uwiązu. Ja wybrałam w ogóle z bezpiecznymi karabinczykami, czyli idealnie dla konia, który się odsadza. Co my tu mamy? Podoba Ci się? Taka drewniana szczotka do ściągania sierści, czyli na idealny okres wiosenny, kiedy koniom schodzi sierść. Przetestuję od razu, bo jestem mega ciekawa, tylko że ja przed chwilą ją czesałam. Mamy tutaj sierść, jest super, Soni się już znudził mój haul zakupowy. Tu, popatrz, coś mam, otwieramy dalej. No chodź. Końcówka do węża po to, żeby spieniała szampon. Tutaj wlewamy sobie płyn e, oraz namaczamy z wodą i jak używamy tego, gdyby było podłączone, to jednocześnie od razu jest e, spienione, żeby na przykład wymyć konia czy wymyć ogon. Rękawiczki. Ja na te rękawiczki czaiłam się już e, dłuższy czas, z tego względu, że ja bardzo często gubię rękawiczki, a te wyglądają na takie dość porządne. Ja wybrałam rozmiar M i będą idealne na moją rękę. Saszetka to jest w sumie nerka. Nerek nigdy za wiele. Więc taka nerka będzie idealna, żeby sobie gdzieś tutaj dać telefon czy jakieś potrzebne rzeczy i mieć wszystko przy sobie, albo nawet na smaczki. Co ja? Chciałabyś tu smaczki? Chciałabyś, ja wiem. Wakacyjny must have, czyli czapka z daszkiem, aby ochraniać naszą głowę przed słońcem, ale w stajni się to też idealnie sprawdza, kiedy jesteśmy po treningu, mamy spoconą, brzydką głowę, brzydkie włosy, to zakładamy sobie y, taką ładną czapkę i cały problem znika. Mam taką y, dwufunkcyjną szczotkę. Szczerze nie wiem, do czego jest ta część, ja bym jej użyła do masażu, natomiast ta na pewno będzie fajnie ściągać y, sierść. Nożyczki. Zobaczymy, jak one się sprawdzą, ponieważ wszystkie nożyczki, które kupuję, sobie nie radzą z grzywą. Złoty pasek będzie idealnie pasował do białych bryczesów, będzie mega elegancko to wyglądać, a ja już przyznam, że mam jeden taki pasek y, czarny.